I w takich oto okolicznościach przyszło mi wędkować. Au! <laughs> Leje, grzmi. Jednego leszczyka złowiłem i jednego mikroleszczyka na żywca. Ale bida nad bidą. <laughs> Może później, jak pogoda się zrobi, a to może zaczną brać i leszczyki czy coś, bo to taka burzowa pogoda. Także czekam jeszcze półtora godziny. Później ma być już bez deszczu, może coś się ruszy. Ahoj, panie kapitanie. O, sprzęcik. Torba flagman przykryta. Mika domoknie sobie. Rowerek stoi. Leży.